Co ktoś zrobił, co sprawiło, że pomyślałeś, że jest naprawdę mądry? W liceum nasz nauczyciel fizyki wszedł do klasy z plikiem pustych kartek i ogłosił: dziś sprawdzimy wasze umiejętności inżynierskie. Waszym zadaniem jest stworzenie papierowego samolotu, który poleci najdalej. Możecie nadać mu dowolny kształt. W klasie zawrzało. Każdy chciał się popisać umiejętnościami składania samolotów. Ja też uważałem się za eksperta w tej dziedzinie. Starannie złożyłem swój model, dopracowałem skrzydła, poprawiłem krawędzie i z impetem posłałem go w powietrze. Samolot przeleciał imponującą odległość, zanim łagodnie wylądował. Byłem pewien, że mam wygraną w kieszeni. I wtedy wkroczył on, Tomek. Wziął zwykłą kartkę papieru i zamiast składać ją w klasyczny kształt, zaczął się jej przyglądać. W klasie rozległy się chichoty. Jak płaska kartka papieru miała w ogóle konkurować? To było wręcz absurdalne. A potem Tomek zrobił coś, co kompletnie wszystkich zaskoczyło. Zamiast składać samolot, zmiął kartkę w ciasną kulkę. Sala na moment zamilkła. Jedni byli rozbawieni, inni skonsternowani. Tomek spojrzał na nauczyciela, a potem jednym ruchem nadgarstka cisnął kulkę przez całą długość klasy, aż wypadła na korytarz. Przeleciała obok wszystkich samolotów. I to o wiele dalej. To oszustwo! Zaczęło krzyczeć kilku uczniów. A nauczycieli tylko się uśmiechnął i powiedział: gdzie tu oszustwo? Zadanie brzmiało: stwórzcie papierowy samolot, który poleci najdalej. Nie było żadnych ograniczeń co do kształtu. Kulka to też kształt. Tomek wygrał ten konkurs bezapelacyjnie, a my wszyscy dostaliśmy cenną lekcję o kreatywności i zaradności.